Cześć, tu Kama, witajcie na kanale FishTalking. Dzisiaj mam dla Was unboxing kolejnej paczki z Pokątnej. Jest to lutowy box od sklepiku z Pokątnej, który sobie zaraz otworzymy. Zanim jednak to nastąpi, chciałabym powiedzieć kilka słów, bo nie mogę przejść obojętnie wokół tego, co się dzieje. Ja tu mam zamiar sobie otwierać paczkę z Pokątnej, a wszyscy wiemy, jaka jest sytuacja na świecie, co wszystkich nas bardzo mocno dotyka i zdaję sobie sprawę, że nie dla wszystkich ten filmik będzie teraz odpowiedni, więc nie bójcie się, nie musicie tego filmiku oglądać, nie będzie mi przykro. Ten filmik powstaje głównie dla tych, którzy potrzebują troszkę odskoczni od tej strasznej rzeczywistości, która nas teraz otacza. Ja sama przez ostatni tydzień nie mogłam myśleć o niczym innym, ale zrozumiałam, że potrzebuję też takiej trochę normalności i jakiejś przyjemności, które spowodują, że będę miała więcej siły na przetwarzanie wszystkich informacji, które do nas docierają. Mam nadzieję, że ten unboxing da Wam choć troszkę radości. Pamiętajcie, że wszyscy jesteśmy w tym razem i wydaje mi się, że każdy z nas ma nadzieję, że to się szybko skończy z jak najbardziej pozytywnym rezultatem. Dlatego dziękuję wszystkim tym, którzy angażują się w pomoc Ukrainie i wszystkim tym, którzy wspierają Ukrainę. A teraz przejdźmy już do unboxingu paczki z Pokątnej. Muszę przyznać, że na pierwszy rzut oka byłam dość zaskoczona tym, jak paczka wygląda, bo po pierwsze nie ma nigdzie symbolu sobie poczty, chociaż podejrzewam, że był on gdzieś tutaj, tylko się odkleił. I paczka jest też dużo, dużo węższa niż zazwyczaj, więc miałam przez chwilę obawy, że może doszło do jakiejś pomyłki i nie wiem, InPost przerzucił całą zawartość boksa do innego pudełka, ale wydaje mi się, że wszystko jest w porządku. I temat tego boksa związany był chyba z czarną magią, co jest dość ironiczne, bo fajnie by było, gdyby właśnie czarna magia i zło zostało tylko i wyłącznie w fantastyce. Ale żeby już nie przedłużać, otwieramy. Zanim przejdziemy do tego, co jest w boksie, jeszcze muszę zaznaczyć, że ten boks został mi wysłany w ramach współpracy ze sklepikiem z Pokątnej. Ja jestem tak zwanym prefektem sklepiku z Pokątnej, więc paczki zostają mi wysłane i ja je recenzuję dla Was. Ale w związku z tym mam dla Was też kod rabatowy VERITASERUM, który umożliwia Wam zakup takiego boksa z zniżką oraz innych produktów od sklepiku z Pokątnej. Dobrze, to przejdźmy już do zawartości tego boksa. I zaglądamy do pudełka.
I na samym początku mamy listę przedmiotów, które znajdują się w boksie. Oczywiście do tego nie będziemy zaglądać, bo nie chcemy spoilerów. I na samym wierzchu są, jak zwykle, repliki papierowe. Ja już to podkreślam nieraz, bardzo lubię papierowe repliki. Ostatnio nawet zrobiłam filmik, w którym pokazuję te repliki, które sama stworzyłam albo sama złożyłam i zachęcam Was do obejrzenia tego filmiku. Link do niego będzie w opisie. Ale bardzo też lubię dostawać papierowe repliki od Sklepiku z Pokątnej, bo zawsze są super przygotowane. I pierwszą repliką jest akt urodzenia Toma Riddla. Popatrzcie tylko, jak pięknie jest on przygotowany, jak jest pięknie zrobiony. To jest coś, co na pewno posłuży mi do robienia zdjęć. Później mamy karteczkę. Aha, to jest ta notatka, to jest ta karteczka, która była włożona do medalionu, którą zostawił Regulus Black. Później mamy kilka pocztówek. Pocztówki, bardzo lubię te pocztówki od Sklepiku z Pokątnej, a te przedstawiają kilku śmierciożerców, poszukiwanych śmierciożerców. Przedstawiają Luciusa Malfoya, Greybacka i Bellatrix Lestrange. I mamy też kolejną obwolutę do książki. Ostatnie obwoluty zdarzają się bardzo często. To też mnie bardzo cieszy, bo lubię te obwoluty. Chociaż zaczyna mi brakować miejsca i praktycznie wszystkie książki niezwiązane z Harrym Potterem, które posiadam, już mają obwolutę z Harry'ego Pottera. I tu mamy Sekrety czarnej magii. Taką piękną, czarno-fioletową okładką, która idealnie nada się na przykład do zdjęć na Halloween. Mamy też taką brązową kopertę, w której coś jest. I w tej kopercie jest tatuaż. Tatuaż z napisem Nie będę opowiadał kłamstw, czyli pamiątka po szlabanie u Umbridge. Mamy też kartę z czekoladowych żab, czyli stały element każdego z boksów i ja tych kart już mam tak dużo, że przestają mi się mieścić w mojej czekoladowej żabie, bo ja wszystkie karty, jakie do tej pory były, mam w tej mojej pudełku z czekoladowymi żabami. Pokażę Wam wszystkie te karty. Tych kart już jest strasznie dużo, a w tym boksie była karta oczywiście z Lucjuszem Malfoyem.
Więc od razu dokładam sobie ją do mojej kolekcji. Kolejna rzecz jest to produkt licencjonowany i jest to różdżka Malfoya. Ale tak, to jest długopis w kształcie różdżki Lucjusza Malfoya. Otwórzmy sobie. Wygląda w ten sposób. Patrzcie się na te, tutaj dobrze nie widać, ale oczy węża mienią się takim jakby zielonym kryształkiem. I tak, i to jest taki długopis. I w środku jest coś, co może posłużyć jako zakładka do książki. Dalej mamy świeczki i w każdym z boksów ze sklepiku z Pokątnej znajdują się naturalne świece sojowe wykonane przez sklepik osobiście. Już sklepik zapowiadał, że od tego boksa pojawią się troszkę inaczej wyglądające świeczki, czyli w takim brązowym słoiczku. Wcześniej świeczki wyglądały w ten sposób, a teraz będą wyglądać w ten sposób. I tu mamy Bellatrix. I jest to naturalna świeca sojowa o zapachu Prady. Ma bardzo, bardzo przyjemny zapach i w środku wygląda w ten sposób. O wow, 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 wow. Kolejną rzeczą jest Horcrux, czyli medalion. I popatrzcie się tylko, jak on jest fantastycznie wykonany. I muszę przyznać, że od dłuższego czasu chciałam coś takiego mieć. Nawet patrzyłam, czy da się kupić coś, co mogłoby imitować medalion. Medalion wygląda tak. I medalion można też otworzyć i sobie coś tam włożyć, więc bardzo, bardzo fajna rzecz. Kolejną rzeczą w boksie jest eliksir i eliksir to też taki stały element boksa. Zresztą możecie zobaczyć, że mam ich całkiem sporo. I w filmiku, w którym pokazywałam Wam moje papierowe repliki, tam mówiłam o tym, że pokażę Wam też eliksiry, które sama robiłam i pokażę Wam też, jak robię eliksiry, ale znaczną część mojej kolekcji to są właśnie eliksiry od Sklepiku z Pokątnej. I tutaj mamy eliksir w takiej pięknej niebieskiej butelce.
I boję się, że wy tego nie będziecie widzieć, ale to jest płynny eliksir. I ostatnio te płynne eliksiry pojawiają się częściej u Sklepiku z Pokątnej. Tego na kamerze też nie widać, ale jak się popatrzy pod światło, to ten eliksir tak pięknie się mieni, taką niebieską barwą. Więc na żywo naprawdę wygląda fantastycznie. I w boksie są jeszcze dwie rzeczy. Pierwsza z nich to kolejny stały element każdego z boksów, czyli herbata. Jest to herbata z serii Liście Fusy Patronusy, czyli stała marka Sklepiku z Pokątnej. I jest to herbata z Malfoy Manor. I to składniki są yerba mate, mięta, limonka, kafir, kandyzowane pomelo, bławatek niebieski, posypka cukrowa. Zaraz sobie otworzymy i sprawdzimy, jak pachnie. Pachnie absolutnie fantastycznie. Boję się, że na kamerze też znowu nie będzie dobrze widać. Wygląda w ten sposób. Pachnie bardzo przyjemnie, trochę przypomina mi herbatę, którą piłam w Marrakeszu. I ostatnią rzeczą, która znajduje się w boksie, są żelki. I to też jest taki ostatnio stały element każdego boksa, bo tych opakowań po żelkach mam już raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czyli w ostatnich 6 boksach znajdowały się takie żelki. I to są takie różowe żelki z jednym z dekretów Umbridge. Jest to dekret numer 94, który mówi, że tylko różowe fasolki wszystkich smaków Bertiego Botta są dozwolone. Czyli coś, co prawdopodobnie Umbridge mogłaby rzeczywiście zrobić. I dobrze, i przejdźmy sobie do ściągawki, bo może dowiemy się, czy to jest to, co myślę, że jest. I zobaczymy, co sklepik ma do powiedzenia. Paczka z Pokątnej, luty 2020, czarne charaktery. Więc jakby paczka z Pokątnej wpisuje się niestety w obecną sytuację, chociaż żaden z czarnych charakterów z Harry'ego Pottera nie jest tak paskudny, jak sami wiecie kto z realnego świata. Pierwsza rzecz to licencjonowana różdżka, długopis z zakładką 3D. Moja zakładka nie jest 3D, moja zakładka jest całkowicie zwyczajna i możemy dostać albo Narcyzę, albo Lucjusza. Ja się bardzo cieszę, że ja dostałam Lucjusza, bo Bo różdżkę narcyzy już posiadam. Ona też była w jednym z boksów z Pokątnej chyba rok temu, więc bardzo się cieszę, że trafiło u mnie na Lucjusza. Później mamy Rudimentary Body Potion, czyli replika eliksiru z krwi jednorożca i jadu Nagini, który dał Voldemortowi namiastkę ciała. A więc to jest to. To dlatego to tak ładnie błyszczy, bo tutaj jest krew jednorożca. Tak. Później mamy list Regulusa do Voldemorta. Złóż go i użyj w medalionie jak on. Bardzo fajny pomysł. Rzeczywiście można z tego zrobić już taką replikę full wypas. Później mamy tatuaż wodny, mniej bolesny sposób na uzyskanie blizny, jaka pojawiła się na ręku wielu uczniów Hogwartu za panowania Dolores Umbridge, czyli ten maleńki tatuaż. Podejrzewam, że wielu z Was, którzy dostaną ten box i mają swoje Instagramy, wykorzystają go do zrobienia zdjęć. Ja już kiedyś takie zdjęcie zrobiłam, może podlinkuję to zdjęcie na dole w opisie, żebyście mogli sobie zobaczyć. Następnie mamy Horcrux, czyli Horcrux, ale czy na pewno? Były trzy podobne medaliony, a ten to ten fałszywy, podrobiony przez Regulusa i podarowany później Stworkowi, czyli możecie spać spokojnie, to nie jest Horcrux. Mamy kartę z czekoladowych żab z Lucjuszem Malfoyem, fasolki wszystkich smaków, fasolki Umbridge, bo tylko jeden smak. W sumie ciekawe, co to za smak. Żeby to nie była lukrecja, bo będę zła. Może i to są fasolki Umbridge, ale bardzo smaczne. Obwoluta. Obwoluta, tajemnica najczarniejszej magii. Może sobie zobaczymy, jak ta obwoluta wygląda na książce. Ja zakładam bardzo randomowe książki, bo po prostu nie ma miejsca na inne. O, i tak ta obwoluta wygląda na książce. Bardzo ładny design. Później mamy akt urodzenia Toma Riddla i to jest replika autorstwa Sklepiku z Pokątnej, więc bo jest naprawdę pięknie wykonany. I dajecie mi kolejne pomysły na moje własne repliki. Pocztówki z Ministerstwa Magii. Wyślij znajomym, aby ostrzec ich przed śmierciożercami. Organiczna herbatka z naszej autorskiej serii Liście Fusy Patronusy.
Muszę przyznać, że nie wszystkie herbatki, które dostałam od sklepiku, już spróbowałam, bo są takie, które dostałam, nie wiem, w ostatnim boksie albo troszkę wcześniej i jeszcze nie miałam okazji ich spróbować, bo tego mam już tak dużo, że mi się w szafce nie mieszczą. Ale absolutnie każda herbatka mi smakuje, nawet smakowała mi ta, która miała kawę, której normalnie nie piję. I ostatnie, czyli światłokliki, czyli Bellatrix, naturalna świeca sojowa. Absolutnie pachnie super. Na pewno lepiej niż Bellatrix w rzeczywistości. I dobrze, kochani, to są już wszystkie produkty z tej paczki z Pokątnej. Sama nie wiem, co najbardziej mi się podobało. Chyba największe wrażenie wywarł dla mnie medalion, bo to jest coś, czego zakup planowałam już od dłuższego czasu, więc pasuje idealnie. I muszę przyznać, że wszystko w tym boksie mi się bardzo podobało. Nie ma takiej rzeczy, która byłaby według mnie słabsza, ale wy mi napiszcie w komentarzu, która z tych rzeczy najbardziej Wam się podobała i czy kupiliście sobie ten boks i co ogólnie o nim myślicie. Wydaje mi się, że ten boks jest dużo solidniejszy niż ostatni boks. Muszę przyznać, że poprzedni boks w porównaniu do tego wypada dużo bladziej i bardzo się cieszę z tego, co znalazło się w tym boksie. Osobiście jestem bardzo, bardzo zadowolona. Nie jestem przekonana, czy w momencie publikacji tego filmiku nadal będzie dostępny marcowy boks, którego tematem są czarownice chyba. Przynajmniej zapowiada się naprawdę bardzo dobrze, ale jeżeli są te boksy, na dole w opisie będziecie mieć link do strony sklepiku z Pokątnej i używając mojego kodu VERITASERUM możecie kupić taki boks ze zniżką, do czego bardzo mocno Was zachęcam. I pamiętajcie, że w marcu jest Dzień Kobiet, więc można sobie zrobić taki prezent na Dzień Kobiet, nawet jeżeli nie jesteście kobietą. Mam nadzieję, że ten filmik dał Wam trochę wytchnienia i troszkę oderwaliście się od rzeczywistości. Ja filmiki będę produkować i nagrywać nadal, bo dla mnie to też jest taka odskocznia od wszystkiego tego, co się dzieje dookoła, co jest bardzo dla mnie przytłaczające i ten moment, w którym mogę nagrać ten filmik, powiedzieć Wam o książkach lub o innych błahostkach, powoduje, że i ja się relaksuję i jest mi to naprawdę bardzo potrzebne, ale zrozumiem, jeżeli to nie jest dla Was moment na oglądanie takich rzeczy. Mam nadzieję, że wrócicie do nas niedługo, że sytuacja się polepszy i wszystko będzie w porządku. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku. Pamiętajcie o daniu łapki w górę i zasubskrybowaniu mojego kanału, żebyście nie przegapili następnych rzeczy. A my widzimy się już niedługo. Do zobaczenia i pa pa!